Dzień dobry, nazywam się Narcyz Sadłoń, jestem lekarzem. Dzisiaj opowiem o anginie i o tym, czy to choroba, którą zawsze trzeba leczyć antybiotykiem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału YouTube i klikajcie w dzwoneczek, aby zawsze być na bieżąco. Zapraszam do oglądania. Na samym początku rozmowy o anginie pojawia się problem semantyczny. Czym jest angina? Część podręczników i część lekarzy definiuje anginę jako ostre zapalenie gardła i migdałków podniebiennych. Część podręczników medycyny definiuje z kolei anginę jako paciorkowcowe, bakteryjne zapalenie migdałków podniebiennych. To rozróżnienie jest bardzo istotne. Jeżeli bowiem nazwiemy anginą każde zapalenie gardła, będziemy mieli bardzo dużo rozpoznań, bardzo dużo możliwości o nie tylko odmiennej patogenezie, czyli pochodzeniu wirusa czy też bakterii, ale będziemy też mieli różne metody leczenia. Ja zostałem wychowany na klasycznej definicji anginy. Dla mnie angina to choroba paciorkowcowa, czyli bakteryjne paciorkowcowe zapalenie gardła i migdałków podniebiennych, mające swoją konkretną charakterystykę i wymagające zwykle leczenia antybiotykiem, albo inaczej warto leczyć antybiotykiem anginę rozumianą jako chorobę bakteryjną. Jeżeli przyjmiemy szerszą definicję, to zawsze pojawia się wiele możliwości postępowania i tutaj droga do postawienia diagnozy, ale też do postępowania w warunkach domowych jest otwarta. Jeżeli widzimy zaczerwienione migdałki podniebienne, bo widzimy czerwoną śluzówkę gardła i ból gardła, plus często towarzyszy temu podwyższona temperatura ciała, bardzo często myślimy i mówimy angina. Ale jeżeli pacjent dobrze znosi taką chorobę, możemy rozpocząć leczenie jak przy każdym wirusowym zapaleniu gardła, czyli jak przy przeziębieniu. Możemy przepłukać czy płukać gardło różnymi roztworami bądź też preparatami, w tym preparatami przeciwbakteryjnymi. Ja osobiście lubię roztwór nadmanganianu potasu jako dość silny środek utleniający i działający przeciwbakteryjnie. Nie będzie szkodliwy dla migdałków podniebiennych, nawet jeżeli mamy do czynienia z chorobą wirusową, ale może zmniejszyć ryzyko choroby bakteryjnej. Jeżeli doszło już do kolonizacji paciorkowcem i paciorkowiec bytuje sobie w kryptach naszych migdałków, powoduje zapalenie, płukaniem gardła bardzo rzadko osiągniemy skuteczny cel terapeutyczny. Dlatego płukanie gardła, leczenie objawowe przeciwgorączkowe mogą być zastosowane niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z wirusem czy z bakterią. Jeżeli na migdałkach pojawiają się ropne, białe, żółte bądź też zielonkawe wykwity, możemy przyjąć, że mamy do czynienia z paciorkowcową bakteryjną chorobą, często towarzyszy temu gorączka i wówczas warto zastosować antybiotykoterapię. Teleporada, spotkanie z lekarzem, przesłanie zdjęcia lekarzowi bardzo często jest wystarczające do postawienia zwykle trafnej diagnozy i zastosowania skutecznego leczenia.
Oczywiście nie jest tak prosto w medycynie, jak mawiali kiedyś moi koledzy na studiach. W medycynie jak w kinie wszystko jest możliwe, a zatem możemy mieć wysoką temperaturę, bóle mięśni, bóle stawów, złe samopoczucie, ból gardła i to intensywny, powiększenie węzłów chłonnych podżuchwowych, naloty białe na migdałkach i nie będzie to oczywiście angina. Należy anginę różnicować w takiej sytuacji z mononukleozą i tutaj, jeżeli mamy wątpliwości co do choroby, ale to już jest zadanie lekarza, należy udać się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, aby spróbować zweryfikować, próbować zmierzyć się z rozpoznaniem. Nie każde naloty białe na migdałkach będą oznaczały anginę. Często zgłaszają się do mnie pacjenci, czy do lekarza pacjenci, którzy mają na migdałkach żółte bądź też białe zmiany, często o charakterze takich grudek, i uważają, że mają anginę. Migdałki jako struktura mają pewną zdolność wydzielania białka. Czasem te białka gromadzą się pod błoną śluzową i wyglądają jak żółte zgrubienia, ale nie jest to ropa, nie wymaga leczenia. Jest to pewnego rodzaju naturalna wydzielina, która docelowo może być skolonizowana przez bakterie, ale jeżeli nie ma innych objawów, to warto też patrzeć czasem na swoje migdałki, czyli jeżeli zaglądamy do lustra, próbujmy tak zaglądać do własnego gardła, aby wiedzieć, jak te nasze migdałki wyglądają, żeby się nie niepokoić, nie stresować zmianami, które są naturalne i obojętne dla naszego organizmu. Jeżeli jednak mamy objawy kliniczne z wysoką temperaturą, bólem gardła i ropnymi nalotami na migdałkach, najprawdopodobniej powinniśmy rozpoznawać anginę i wtedy warto udać się do lekarza, bądź też skorzystać z teleporady, aby otrzymać skuteczny w takiej sytuacji antybiotyk. Jeżeli mamy do czynienia z zaczerwienionymi migdałkami, bólem gardła i innymi objawami, które wystąpiły świeżo, dobrze się poddają leczeniu objawowemu przeciwgorączkowemu, a płucząc gardło zmniejszamy dolegliwości. Gdy stan pacjenta jest dobry i pacjent dość dobrze toleruje chorobę, nie śpieszmy się do pochopnych decyzji, nie śpieszmy się do antybiotykoterapii. Nasz organizm i układ odpornościowy naprawdę bardzo dobrze potrafi sobie radzić również z chorobami bakteryjnymi. Antybiotyki znamy od niemal stu lat, od Aleksandra Fleminga. tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok, pierwsze antybiotyki zostały odkryte, a więc wcześniej człowiek był w stanie przeżyć w towarzystwie bakterii, a zatem odroczenie rozpoznania, spokojne podejście, dobra analiza może uchronić nas przed niepotrzebnym zastosowaniem farmakoterapii. Jednak jeżeli rozpoznajemy anginę jako paciorkowcowe bakteryjne zapalenie gardła, nie bójmy się sięgać po antybiotyk. Skuteczne leczenie antybiotykiem niesie mniej ryzyka i mniej zagraża naszemu organizmowi niż pozostawienie anginy do samowyleczenia, co oczywiście też często jest możliwe, ale to samo wyleczenie może prowadzić przez różne drogi powikłań, zaburzeń organizmu, uszkodzeń trwałych naszego organizmu, a zatem Angina paciorkowcowa bakteryjna powinna być leczona antybiotykiem i będzie to robione w sposób skuteczny. A jakie są Wasze doświadczenia z zapaleniem gardła i z lekarzami? Czy idąc do lekarza z zapaleniem gardła zawsze dostajecie antybiotyk? Piszcie w komentarzach, piszcie, jakie są Wasze opinie na ten temat. Czy antybiotyk to zawsze dobry wybór? Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału YouTube i do klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z odcinkami, a kolejny odcinek już w najbliższą niedzielę.